Ogrodnicy mogą podlewać swoje kwiaty w ten sposób. Gdy poznałam ten trik, sama zaczęłam go stosować. Oszczędza mi on sporo czasu. Przygotuj zwykłą butelkę. Za pomocą rozgrzanego narzędzia zrób w niej dziurki, najlepiej w dnie. Małe otwory mają duże znaczenie w tym triku. Ten prosty patent sprawi, że nawet najtańsza butelka zyska nowe właściwości. W nakrętce również zrób dziurę, tak aby zmieściła się w niej końcówka węża. Taka butelka jest już gotowa do użycia. Na ogrodzie włóż do niej wąż ogrodowy, tak aby jego końcówka znajdowała się na samym dnie. Następnie odkręć wodę. Taka butelka idealnie sprawdzi się do podlewania. Zacznij podlewać rośliny, a od razu zobaczysz, że strumień wody będzie wylewać się jak wodospad. Dzięki temu szybciej podlejesz ogród. Bez zbędnego machania podlejesz więcej roślin i skończy się chodzenie po konewki z wodą. Zwykła butelka może znacznie ułatwić dbanie o ogródek.